Srebro wzrosło o ponad dziesięć procent w jeden dzień, a w tym samym czasie kilka instytucji finansowych zostało zmuszonych do natychmiastowej likwidacji pozycji, co normalnie nie wydarza się w stabilnym systemie rynkowym. Podczas gdy na rynku metali szlachetnych pojawił się pionowy ruch cenowy niewidziany od lat, w sektorze bankowym rozpoczęto awaryjne zamykanie ekspozycji, a na rynku instrumentów pochodnych gwałtownie wzrosły wymagania depozytowe. Kiedy w Europie banki ograniczały ryzyko kredytowe, w Azji fizyczne srebro zaczęło znikać z ofert hurtowych, a w Stanach Zjednoczonych algorytmy likwidowały pozycje szybciej, niż rynek był w stanie je wchłonąć. Kto nie rozumie tych sygnałów, zobaczy konsekwencje w czasie rzeczywistym. To, co obserwujemy, nie jest pojedynczym wydarzeniem, lecz powtarzalnym mechanizmem obecnym we wszystkich dużych kryzysach finansowych. Pierwsza faza zawsze przebiega po cichu. Przez długi czas napięcie narasta poza polem widzenia opinii publicznej. W przypadku srebra były to lata systematycznego wzrostu dźwigni finansowej na rynku kontraktów terminowych przy jednoczesnym spadku realnych zapasów fizycznego metalu. Dane z raportów magazynowych pokazywały stopniowe kurczenie się dostępnych rezerw, ale ceny pozostawały względnie stabilne. Ten rozdźwięk był ignorowany, ponieważ papierowa płynność maskowała rzeczywisty deficyt. Banki i instytucje finansowe w tym okresie działały zgodnie z logiką optymalizacji krótkoterminowej. Utrzymywanie krótkich pozycji na srebrze było tanie, dopóki zmienność pozostawała niska, a modele ryzyka opierały się na historycznych zakresach wahań. Jednocześnie clearingi akceptowały coraz większe koncentracje pozycji, ponieważ statystycznie ryzyko wydawało się kontrolowane. To klasyczny przykład cichego gromadzenia napięcia w systemie, które nie generuje nagłówków, ale zmienia jego strukturę. W tym samym czasie fizyczny rynek funkcjonował według zupełnie innych zasad. Przemysł, szczególnie sektor energetyki odnawialnej i elektroniki, zwiększał zużycie srebra szybciej niż rosła produkcja. Metal opuszczał rynek inwestycyjny i trafiał do zastosowań, z których nie wraca. Ten proces był rozłożony w czasie, dlatego nie powodował natychmiastowej reakcji cenowej, lecz systematycznie usuwał amortyzator bezpieczeństwa. Historia pokazuje, że takie fazy zawsze wyglądają podobnie. Przed kryzysem finansowym z dwa tysiące ósmego roku dźwignia rosła w cieniu stabilnych indeksów. Przed kryzysem na rynku nikru w dwa tysiące dwudziestym drugim zapasy fizyczne malały, podczas gdy pozycje papierowe puchły. W obu przypadkach rynek ignorował sygnały ostrzegawcze, ponieważ przez długi czas nic się nie działo. Wtedy było to narastanie ryzyka kredytowego. Dziś jest to narastanie ryzyka dostaw i rozliczeń. Mechanizm pozostaje ten sam. Jeżeli napięcie rośnie, a cena pozostaje sztucznie spokojna, oznacza to, że energia gromadzi się pod powierzchnią. Banki, które w tej fazie zwiększają ekspozycję lub utrzymują agresywne pozycje, liczą na to, że system pozostanie stabilny jeszcze trochę dłużej. Inni uczestnicy, lepiej rozumiejący strukturę rynku, przygotowują się na moment, w którym ta równowaga pęknie.
To nie był przypadek. To była cisza przed ruchem, który musiał nastąpić. Gdy faza cichego narastania dobiega końca, system wchodzi w etap, w którym sprzeczności przestają się maskować. To moment wzrostu napięcia, kiedy dane zaczynają się rozjeżdżać, a sygnały z różnych segmentów rynku przestają do siebie pasować. Cena nadal wygląda względnie stabilnie, ale mechanika pod spodem ulega gwałtownym zmianom. Na rynku srebra ten etap objawił się rosnącą rozbieżnością między wolumenem obrotu kontraktami a realną dostępnością metalu. Ilość otwartych pozycji rosła szybciej niż fizyczne zapasy, a jednocześnie spready między ceną papierową a ceną natychmiastowej dostawy zaczęły się rozszerzać. To klasyczny sygnał, że rynek przestaje być jednolity. Jedna część systemu operuje na obietnicach, druga na realnych zasobach. Banki w tej fazie zaczynają zmieniać zachowanie, choć jeszcze nie robią tego publicznie. Modele ryzyka, które przez lata działały bez zarzutu, zaczynają generować niepokojące wyniki. Niewielkie zmiany ceny powodują nieproporcjonalnie duże przesunięcia w wymaganiach depozytowych. To wymusza pierwsze wewnętrzne decyzje o redukcji ekspozycji, często realizowane poza rynkiem otwartym, aby nie wywołać paniki. W tym samym czasie clearingi reagują defensywnie. Podnoszone są wymogi zabezpieczeń, skracane są terminy uzupełniania depozytów, a tolerancja na koncentrację ryzyka maleje. Dla instytucji o dużej dźwigni oznacza to jedno: koszt utrzymania pozycji rośnie szybciej, niż zakładały pierwotne kalkulacje. Jeszcze nie ma kryzysu, ale system przestaje być komfortowy. Historia pokazuje, że to właśnie w tej fazie większość uczestników popełnia kluczowy błąd poznawczy. Widząc, że rynek przez długi czas pozostaje stabilny, uznają narastające sygnały za fałszywy alarm. Tak było przed pęknięciem rynku nieruchomości, tak było przed gwałtownymi ruchami na rynku energii, tak było przed załamaniami w sektorze surowców przemysłowych. Wtedy rozjazd danych był interpretowany jako chwilowa anomalia. Dziś sytuacja wygląda uderzająco podobnie. Na rynku fizycznym napięcie jest bardziej widoczne. Dostawcy skracają oferty, warunki kontraktów stają się mniej elastyczne, a terminy realizacji wydłużają się. To sygnał, że metal przestaje krążyć swobodnie. Kiedy fizyczny przepływ zwalnia, rynek papierowy traci fundament, na którym opiera swoją wiarygodność. Jeżeli w tym momencie cena zaczyna reagować, reakcja nie jest już wynikiem spekulacji, lecz konieczności. Każdy kolejny wzrost zwiększa presję na tych, którzy opierali swoje strategie na stabilności. To uruchamia prostą sekwencję. Wyższe wymagania, mniejsza płynność, większe ryzyko błędu. System wchodzi w stan, w którym margines bezpieczeństwa szybko się kurczy. To nie jest chaos. To logiczny etap procesu, w którym napięcie przestaje być niewidoczne, a struktura rynku zaczyna pękać wzdłuż swoich najsłabszych punktów. To nie jest przypadek. To zakonomierność. W trzeciej fazie proces przestaje być abstrakcyjny. To moment zerwania, w którym napięcie zgromadzone przez lata znajduje ujście w jednym punkcie systemu. Na rynku wygląda to jak nagły ruch cenowy, ale w rzeczywistości jest to seria wymuszonych decyzji podejmowanych pod presją czasu i ograniczeń strukturalnych. Gwałtowny wzrost ceny srebra nie był efektem nowej informacji fundamentalnej. Nie pojawiło się odkrycie gigantycznego złoża ani przełom technologiczny. Zadziałał mechanizm likwidacji.
Instytucje, które utrzymywały krótkie pozycje przy wysokiej dźwigni, znalazły się w sytuacji, w której straty przekroczyły dopuszczalne limity. Gdy depozyty zabezpieczające przestały wystarczać, system uruchomił automatyczne zamykanie pozycji niezależnie od ceny. W tym momencie negocjacja znika z rynku. Algorytmy nie pytają, czy cena jest atrakcyjna. One realizują polecenia. Każdy kolejny zakup podnosi cenę, a każda podwyżka ceny uruchamia kolejne wezwania do uzupełnienia zabezpieczeń. To klasyczny efekt pierwszego domina. Jedna likwidacja uruchamia następną, a rynek w bardzo krótkim czasie traci zdolność absorpcji zleceń. Banki, które wcześniej ograniczały ryzyko po cichu, teraz przechodzą w tryb ochronny. Linie kredytowe są wstrzymywane, ekspozycje redukowane, a transakcje wymagają natychmiastowego zabezpieczenia. Zaufanie między uczestnikami systemu zaczyna się kurczyć. Jeżeli jedna instytucja ma problem, pojawia się pytanie, kto będzie następny. To pytanie samo w sobie zmienia zachowanie rynku. Clearingi stają się centralnym punktem napięcia. To one gwarantują rozliczenia i to na nich skupia się ryzyko niewypłacalności uczestników. Przy ruchach rzędu kilkunastu procent w ciągu jednego dnia wymagania depozytowe rosną skokowo. Każda instytucja, która nie jest w stanie sprostać tym wymaganiom, zostaje odcięta od rynku. Likwidacja przestaje być wyborem, staje się obowiązkiem. Historia zna takie momenty. W dwa tysiące ósmym roku banki inwestycyjne również traciły płynność szybciej, niż modele ryzyka były w stanie to przewidzieć. W przypadku rynku niklu w dwa tysiące dwudziestym drugim ceny wymknęły się spod kontroli, a handel został wstrzymany, ponieważ system nie był przygotowany na skalę ruchu. Wtedy problemem była koncentracja pozycji. Dziś problemem jest koncentracja obietnic wobec ograniczonej ilości fizycznego metalu. Wzorzec jest ten sam. Równolegle rynek fizyczny reaguje w sposób, który pogłębia zerwanie. Dostawcy wstrzymują sprzedaż po cenach widocznych na ekranach, oczekując stabilizacji lub wyższych poziomów. Przemysłowi odbiorcy, którzy nie mogą przerwać produkcji, zaczynają akceptować premię za natychmiastową dostawę. To tworzy dodatkową presję, która nie jest widoczna w wolumenach giełdowych, ale ma realny wpływ na dostępność. W tym etapie system przestaje być elastyczny. Każdy ruch w jedną stronę zwiększa kruchość całości. Próby uspokojenia sytuacji poprzez komunikaty lub interwencje techniczne działają tylko chwilowo, ponieważ nie rozwiązują problemu strukturalnego. Rynek próbuje znaleźć nowy punkt równowagi, ale robi to w warunkach ograniczonej podaży i wysokiej nieufności. To nie jest anomalia ani jednorazowy wstrząs. To moment, w którym ukryte napięcia materializują się w cenie i zachowaniu instytucji. System pokazuje swoje granice. Po zerwaniu przychodzi faza, której większość uczestników nigdy nie analizuje z wyprzedzeniem, ponieważ wydaje się zbyt abstrakcyjna, dopóki nie zacznie działać. To etap konsekwencji, w którym rynek przestaje reagować na bodźce cenowe w klasyczny sposób, a zaczyna reagować na strach przed brakiem dostępu. W tym momencie nie chodzi już o zysk. Chodzi o przetrwanie pozycji, ciągłość rozliczeń i fizyczną możliwość realizacji zobowiązań.
Po pierwszych gwałtownych ruchach ceny system nie wraca do równowagi, wręcz przeciwnie. Każdy kolejny dzień ujawnia nowe punkty napięcia. Instytucje, które przeszły przez falę likwidacji, wychodzą z niej osłabione kapitałowo i operacyjnie. Ich zdolność do absorbowania dalszych wahań jest mniejsza, nawet jeśli formalnie pozostają aktywne. To zmienia zachowanie całego rynku, ponieważ uczestnicy zaczynają traktować stabilność jako warunek tymczasowy, a nie trwały. Banki w tej fazie przechodzą od zarządzania ryzykiem do zarządzania reputacją i płynnością. Każda ekspozycja jest analizowana pod kątem najgorszego możliwego scenariusza, a nie średniego. Transakcje, które jeszcze niedawno były rutynowe, wymagają dodatkowych zabezpieczeń lub są odkładane. To powoduje efekt zwrotny. Im bardziej banki się zabezpieczają, tym mniej płynności trafia do systemu, a im mniej płynności, tym większa zmienność. Równolegle rynek papierowy zaczyna funkcjonować w trybie fragmentacji. Ceny notowane na różnych platformach przestają być w pełni spójne. Różnice, które w normalnych warunkach zostałyby szybko skorygowane przez arbitraż, utrzymują się dłużej. To oznacza, że mechanizmy wyrównujące przestają działać sprawnie. Powodem nie jest brak informacji, lecz brak zaufania do zdolności rozliczeniowych drugiej strony. Najważniejszy proces zachodzi jednak poza ekranami. Fizyczne srebro staje się dobrem strategicznym. Dostawcy wprowadzają ograniczenia ilościowe, zmieniają warunki umów, skracają horyzonty cenowe. To sygnał, metal przestaje być traktowany jak zwykły towar, a zaczyna być postrzegany jako element bezpieczeństwa operacyjnego. Dla przemysłu oznacza to konieczność zabezpieczenia dostaw niezależnie od ceny. Dla rynku finansowego oznacza to utratę kontroli nad podażą. Historia dostarcza tu wyraźnych analogii. W latach siedemdziesiątych podczas kryzysu energetycznego kontrakty na ropę funkcjonowały poprawnie tylko do momentu, gdy fizyczna dostępność zaczęła decydować o wszystkim. W dwa tysiące ósmym roku instrumenty zabezpieczające ryzyko kredytowe działały, dopóki nie pojawiło się pytanie, kto faktycznie jest w stanie zapłacić. W obu przypadkach ceny były tylko objawem. Przyczyną był rozpad zaufania do struktury rynku. W obecnym procesie srebro pełni rolę katalizatora. Jego relatywnie niewielki rynek sprawia, że każdy szok rozchodzi się szybciej i gwałtowniej. Gdy fizyczny metal znika z obiegu, a popyt pozostaje nieelastyczny, cena przestaje być narzędziem równowagi, a staje się sygnałem alarmowym. To tłumaczy, dlaczego wzrosty są skokowe, a korekty płytkie i krótkotrwałe. W tej fazie wyraźnie widać podział na dwie grupy uczestników. Jedni operują na zapisach księgowych, licząc na to, że system rozliczeń pozostanie nienaruszony. Drudzy koncentrują się na dostępie do realnych zasobów, nawet kosztem wyższej ceny i mniejszej elastyczności. Ten kontrast nie jest nowy, ale dopiero w momentach kryzysowych staje się decydujący. Mechanizm pierwszego domina działa dalej, choć już mniej widowiskowo. Każda kolejna instytucja, która ogranicza działalność lub zmniejsza ekspozycję, zwiększa presję na pozostałych. System nie rozpada się jednorazowo, on się kurczy. Z dnia na dzień staje się mniejszy, bardziej selektywny i bardziej wymagający.
To proces, który trudno odwrócić jednym ruchem administracyjnym. W tej fazie często pojawiają się próby narracyjnego uspokojenia sytuacji. Komunikaty o stabilności, o wystarczających zabezpieczeniach, o tymczasowym charakterze zaburzeń. Historia pokazuje jednak, że słowa nie cofają procesów strukturalnych. Jeżeli fundamenty zostały naruszone, rynek potrzebuje czasu, aby zbudować nową równowagę. Próby przyspieszenia tego procesu zwykle kończą się kolejnymi napięciami. To, co obserwujemy, nie jest końcem ruchu, lecz jego transformacją. Faza zerwania przechodzi w fazę adaptacji, w której system próbuje funkcjonować na nowych zasadach. Jedni uczestnicy zostają wypchnięci na margines, inni zyskują przewagę, ponieważ wcześniej dostosowali się do realiów fizycznych, a nie tylko finansowych. To nie jest chaos. To porządkowanie się rynku po pęknięciu iluzji stabilności. To nie jest jednorazowy szok. To ciąg dalszy procesu, który już się uruchomił. W piątej fazie proces przestaje być postrzegany jako zdarzenie rynkowe, a zaczyna być rozumiany jako redystrybucja siły i kontroli. To moment, w którym skutki wcześniejszych decyzji stają się widoczne nie tylko w cenach, ale w realnym układzie wygranych i przegranych. Rynek nie pyta już, co jest sprawiedliwe ani racjonalne. On rozlicza przeszłość. Instytucje, które przez lata opierały swoje modele na stabilności papierowych instrumentów, odkrywają, że ich przewaga była warunkowa. Działała tylko w środowisku niskiej zmienności i wysokiego zaufania. Gdy te dwa elementy znikają, skala i dostęp do kapitału przestają być atutem, a zaczynają być obciążeniem. Duże pozycje stają się trudne do zamknięcia, a rozbudowane struktury operacyjne spowalniają reakcję. To paradoks nowoczesnych finansów. To, co miało zwiększać efektywność, w kryzysie obniża elastyczność. Równolegle ujawnia się przewaga uczestników, którzy działali poza głównym nurtem. Mniejsi gracze, producenci, dystrybutorzy i odbiorcy fizycznego metalu nie muszą rozliczać się co do sekundy ani odpowiadać na wezwania depozytowe. Ich decyzje są wolniejsze, ale bardziej odporne. W warunkach stresu systemowego ta odporność staje się kluczowa. To ona decyduje o ciągłości działania. Najbardziej widoczna zmiana dotyczy relacji między rynkiem finansowym a realną gospodarką. Przemysł, który wcześniej traktował srebro jako jeden z wielu komponentów kosztowych, zaczyna postrzegać je jako czynnik ryzyka strategicznego. Zabezpieczenie dostaw staje się ważniejsze niż optymalizacja ceny. To przesunięcie priorytetów ma długofalowe skutki. Gdy metal trafia bezpośrednio do łańcuchów produkcyjnych, przestaje pełnić funkcję płynnego aktywa rynkowego. Nie wraca do obiegu spekulacyjnego. Historia pokazuje, że takie momenty zawsze prowadzą do trwałych zmian strukturalnych. Po kryzysach surowcowych państwa i korporacje budowały rezerwy strategiczne. Po kryzysach finansowych zmieniały się regulacje, ale też zachowania uczestników. W obu przypadkach proces nie cofał się do punktu wyjścia. Powstawał nowy standard ostrożności oparty na świeżych doświadczeniach. W obecnym układzie wyraźnie widać, kto traci. Tracą ci, którzy polegali na nieograniczonej płynności, na możliwości zawsze znalezienia drugiej strony transakcji.
Tracą ci, którzy traktowali ryzyko dostaw jako abstrakcję. Tracą również ci, którzy zakładali, że interwencja techniczna wystarczy, aby przywrócić dawną równowagę. Rynek pokazuje, że nie wszystkie problemy da się rozwiązać administracyjnie. Zyskują natomiast ci, którzy rozumieli różnicę między zapisem a rzeczywistością. Nie dlatego, że przewidzieli konkretną datę czy skalę ruchu, lecz dlatego, że dostrzegli proces. To nie jest nagroda za spryt. To konsekwencja strukturalnego dostosowania. System premiuje tych, którzy działali zgodnie z jego fizycznymi ograniczeniami, a nie z narracją. W tej fazie szczególnie wyraźnie staje się kontrast między masą a nielicznymi. Gdy temat srebra trafia do szerokich mediów, większość odbiorców widzi tylko efekt końcowy. Wysoką cenę, gwałtowne wykresy, emocjonalne nagłówki. Nie widzi lat przygotowań, decyzji podejmowanych w ciszy i konsekwentnego budowania pozycji w czasie, gdy zainteresowanie było minimalne. To klasyczny schemat powtarzający się w każdym dużym cyklu. Mechanizm pierwszego domina działa tu na poziomie narracyjnym. Gdy jedna branża uznaje metal za zasób krytyczny, inne zaczynają zadawać pytania. Gdy jeden duży uczestnik zmienia politykę zakupową, kolejni analizują ryzyko pozostania w tyle. To nie jest panika. To racjonalna adaptacja do nowych warunków, która jednak przyspiesza proces ograniczania podaży rynkowej. W tym momencie okno możliwości zaczyna się szybko zamykać. Nie w sensie spekulacyjnym, lecz strukturalnym. Gdy nowe zasady zostaną zaakceptowane, a nowe ceny uznane za punkt odniesienia, powrót do poprzedniego stanu staje się mało prawdopodobny. Rynek przechodzi z fazy odkrywania do fazy utrwalania nowej równowagi. To nie jest prognoza. To proces, który już się toczy. Każda kolejna decyzja uczestników rynku jest podejmowana w cieniu tego, co właśnie zostało ujawnione. System uczy się na bieżąco, ale uczy się w sposób kosztowny dla tych, którzy ignorowali sygnały. Piąta faza nie przynosi zakończenia. Ona porządkuje konsekwencje i rozkłada je w czasie. Pokazuje, że kryzys nie polega na jednym ruchu ceny, lecz na trwałej zmianie relacji sił. Ostatnia faza nie polega na kulminacji ani na dramatycznym finale. Ona polega na uświadomieniu sobie, że proces już się dokonał i teraz działa własną dynamiką. Rynek nie wraca do punktu sprzed napięć, ponieważ zmieniły się warunki, w których funkcjonuje. Zmienność, którą obserwujemy, nie jest oznaką chaosu, lecz próbą znalezienia nowej równowagi po utracie starej. W tym momencie srebro przestaje być jedynie metalem notowanym na wykresach. Staje się wskaźnikiem głębszych zmian w systemie finansowym. To, co wydarzyło się w ciągu jednego dnia, było tylko momentem ujawnienia. Wcześniejsze fazy przygotowały grunt, a teraz skutki rozchodzą się powoli, ale konsekwentnie. Każda instytucja, każdy producent i każdy uczestnik rynku musi dostosować się do nowej rzeczywistości, niezależnie od tego, czy ją akceptuje.
Widzimy wyraźnie, że zaufanie nie jest już domyślnym założeniem. Stało się zmienną, którą trzeba stale weryfikować. System rozliczeń funkcjonuje, ale z większą ostrożnością. Płynność istnieje, ale jest selektywna. Dostęp do zasobów jest możliwy, lecz coraz częściej podlega warunkom, które jeszcze niedawno wydawały się przesadne. To znak, że rynek przeszedł z fazy komfortu do fazy dyscypliny. Historia uczy, że takie momenty definiują całe dekady. Po nich zmienia się sposób myślenia o ryzyku, o zabezpieczeniach i o tym, co naprawdę stanowi wartość. Nie dzieje się to natychmiast i nie odbywa się jednym ruchem. To proces adaptacyjny, w którym część uczestników odpada, a część wzmacnia swoją pozycję. Nie dlatego, że mieli lepsze informacje, lecz dlatego, że lepiej rozumieli strukturę systemu. W obecnym układzie nie ma prostych odpowiedzi ani uniwersalnych strategii. Są tylko decyzje podejmowane w warunkach zwiększonej niepewności. Każdy musi sam ocenić, czy ufa zapisom księgowym bardziej niż fizycznej dostępności, czy wierzy w szybki powrót stabilności, czy akceptuje, że zmiana ma charakter trwały. Rynek nie narzuca jednego scenariusza, ale konsekwentnie testuje założenia, na których opierają się te wybory. To, co najważniejsze, dzieje się teraz poza nagłówkami. Media skupiają się na liczbach i procentach, podczas gdy prawdziwa zmiana zachodzi w zachowaniu uczestników, w tym jak definiują bezpieczeństwo, jak oceniają ryzyko i jak planują przyszłość. Te ciche korekty mają większe znaczenie niż najbardziej spektakularne ruchy cenowe. Nie jest to moment paniki ani euforii. To moment świadomości. Proces został uruchomiony i będzie się rozwijał niezależnie od narracji, komentarzy i prób uproszczeń. System przechodzi przez fazę, w której ujawnia swoje ograniczenia i jednocześnie buduje nowe ramy funkcjonowania. Ostatecznie nie chodzi o srebro jako takie. Chodzi o to, co jego zachowanie mówi o stanie całego mechanizmu. Każdy uczestnik rynku musi sam odpowiedzieć sobie na pytanie, jak interpretuje te sygnały i jakie wnioski z nich wyciąga. Decyzja pozostaje po twojej stronie. Jak oceniasz to, co właśnie się dzieje?